To w chuj mnie ładowali.
Witamy w DMZ. Przeszukajcie teren, zbierajcie dane wywiadu i łupy, żeby odkrywać nowe misje.
I dobrze, że ja ten sobie... No ja goły i wesoły, tylko snajperka, nie?
Spodziewajcie się walki z siłami wroga.
A ja full.
<laughs> Nie grałem ostatnio,
Baby, I'm full. To idziemy.
Wieża BSP tutaj.
bo tam był słaby net, a poza tym bez was to nie zgra. A ten DJ Boost to wrócił do świata żywych, jak to się gada, no to on lubi te mordobicie, nie? Mordoklepki.
Wiem. Zamykasz oczy i strzelasz.
<laughs> Dokładnie.
To nie, ja czasem wolę pomyśleć. <laughs> Co i zaplanować.
Mhm. Dobra.
A kto to mi zza pleców tak ładnie czyści?
<laughs> Wujek fest. Mam na podczerwień jeszcze ten worek.
Ładnie. To mówię, że nic nie masz, niedźwiedziu.
Wziąłem to swoje, no. To tak
Save jest.
Ostrożnie, wróg ma oko na ten sejf.
jakby nic.
Spodziewajcie się silnego oporu.
No to fajnie. Co tu mamy? Żeby tu były jakieś, jak to się gada.
Bajlachi. Zaraz przylecą.
Tak, ja sobie latam, a nie biorę
To masz ten.
Skład amunicji.
broni, a ja się
Tutaj!
Zaraz przylecą załoganci.
koledzy do siebie. O kurwa! A!
Co tam się stało się?
O mały włos bym się kurwa zabił, ale dobrze to ten spadochron jest.
Tak, trzeba uważać, mnie tak kiedyś rozwalił dziad.
Poszedł Semtex.
Dobra, spadli wszyscy. Wracam do ciebie. Gdzie ta linka była?
Kalinka, kalinka, kalinka moja.
Ślepy jesteś czy? Ta kalinka się nie rzuca tak w oczy, ci powiem, ale już jestem.
Ty, ale Berold Karol jest z nami jakiś, to mam wrażenie, że to nasz.
Siema, siema.
No tak.
O, witaj, cześć Karolu.
O! Odzywaj się chłop, jak słyszysz wariatów samych swoich.
Pewnie.
Lepsza komunikacja. Ty
Zobaczmy, co tu jest.
Sejf jest otwarty.
zauważyłeś, ojciec, ostatnio żeśmy pół roku grali ani jednego Polaka,
Zabezpieczcie zawartość.
Panowie, tak, kasiura.
a jak się trafiło, to teraz trafiamy samych swoich, aż miło.
Super, no.
No.
Kasę mam, panowie, więc idziemy tu.
W tamtym tygodniu było zajebiście.
Chodźcie.
Łupy, tam.
Bo wy widzę, że tak, Karol ma lipnie, Rambo ma lipnie, więc dokupimy jakieś plecaczki, jakieś kewlarki.
No, bida.
Ja ostatnio się doposażyłem, uwaga, łeb jest.
Zaawansowana piechota oznaczona.
Mam jeszcze ten, jakby trzeba było, to pasuje zrobić.
2-1 w okolicy zauważam
O!
Siłę na mapie taktycznej. Uważajcie, ochraniają ciężko opancerzony cel.
Kurwa, no.
Idę tu z lewej.
Kurwa mać.
Tu, o, ty to jesteś taki mądry.
O, a leży. <laughs>
Dobra. Co oni tam z góry tak biorą?
Karolek, wymordujesz, ożywisz mnie?
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni.
No, patrz jaka bestia, jak mnie tu...
Daj, daj, daj.
Uważaj z tyłu! Po lewej, cofnij się! Uważaj, granat! Uciekaj, uciekaj, kurwa! Chuje są.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Zrealizowane kontrakty to kasa, za którą kupicie sprzęt i ulepszenia w
Dobra.
Dobra.
stacjach zaopatrzeniowych.
Dzięki.
Chłopaczki. Co wam tu kupić? Kamizelki pewnie chcecie, nie?
Kamizelki, jeden chociaż średni plecak odbity, kurwa, żeby trzy bronie były.
Na dwie płyty. Raz i dwa. Rambo, Rambo, Rambo. Bierz. Gdzie jest Karol? Karol. Bierz to, co w życiu najważniejsze. To masz dzieciątko.
Mam tu torbę z pancerzem.
Co tu jeszcze mamy? Przeciwgazówkę mogę komuś oddać. No i co ty tu taki bohater?
Potrzebuję amunicji średniego kalibru. Wal do nich, nie do mnie!
O, dobrze, że swoimi można postrzelić, bo ciężko by było.
Tak, bo byśmy się tu pozwijali szybko, panowie. Dobra, pasuje <coughs> wziąć jakieś zlecenie. Ale nieładnie, że nas tak zaskoczyli, powiem ci, że to takie świństwo troszkę.
Mhm.
Jak tak można nas Polaków?
Czekaj.
Dobra, wziąłem zlecenie.
Ultra 1. Wywiad namierzył dysk twardy wroga. Macie go przejąć i przesłać wszystkie dane.
Skrzynka przyda się.
Współrzędne oznaczone na mapie taktycznej.
Jest.
A co, to już plecaków nie można kupić? Aha.
No można, tylko że co? Tylko że trzeba dozbierać, bo ja mam 18, a jeden kosztuje 35, jak kojarzę.
O. 5000.
Tak.
4000.
250. Tak się tu jeszcze...
Gdzie wy jesteście?
Słyszę kroki. Ganiacie tutaj, tak? Czekaj, tu gdzieś jest... Znajdź laptop z dyskiem.
Nigdy my tu nie byli nawet.
Nie byłeś tu nigdy?
Znaczy byliśmy, ale jak tymi ekipami zwariowanymi.
Widzę łupy.
To nie tu, to obok jest w tym. Trzeba dysk znaleźć, panowie. On jest chyba tu na górze.
Coś mi to tak podchodziło.
Jest tu strzelba, ale...
Skrzynka. Strzelba strzelbą, skrzynka skrzynką.
Strzelba jest dobra, jak się ma te trzy sloty, tak to na dwóch.
A gdzie jest ten? Gdzie jest dziecko drogie dysk? Słyszysz go? Tu gdzieś pika.
Ryczy właśnie. No nie wiem, w środku.
Stacja przesyłowa oznaczona.
Przestało pikać, nie?
No z lewej mi tu pika. Ale go pochowali. Dobra, z prawej. Z lewej. Tu za 2000 laptop.
Może wziąłem sobie jeden zastrzyk.
Cicho.
To ja na dole chodzę.
Nie, nie, tu gdzieś jest. Jest.
Oznaczamy wieżę radiową na mapie taktycznej. Dzięki niej wyślecie dane.
Herr komendant. Musimy tutaj gonić.
Stacja przesyłowa oznaczona.
Zapraszam panowie.
Już.
I jest i tutaj obok można skorzystać z twierdzy. Jakby ktoś miał ochotę.
O. A nie wiecie, że od razu ty...
Ej, no nieładnie.
To żebyś dostał najpierw papiery, ojciec.
Trafili mnie! Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
No świniak. Jak tak można? To jest, powiem ci, wylizani? Bardzo nieuczciwie się gościu zachował.
Nie, jeszcze jeden żyje. Wiem.
Musisz go dociążyć. Ja idę od góry.
Idę tam do środka. Dobra, trzeci załatwiony.
To jest duży plecak, zapraszam, zaznaczyłem.
Łupy, tutaj.
Jakby ktoś chciał. Daro, chcesz?
Przydałoby się. No.
Na górze, na pięterku. Czekaj, bo Karol nam leży.
Kurwa, strzelają, więc zaraz pójdę po niego.
Idź tutaj po plecak, a ja idę do Karola. Czekaj, gdzie ten nasz Karol miły? Jest. Świntuchy przyleciały jeszcze, widzę.
Rzucam Semtex!
Idę, Karol, do ciebie.
Wyjdziesz z tego.
Czy ty masz jakieś dziecko drogie, kochane, kewlary?
Dzięki.
O!
Trafili mnie.
Masz jakieś kewlary?
Nie.
Zaraz ci dam.
A.
Karol, Prus.
Mam klucz.
Nie wstydź się, załóż, żebyś chodził cały uzbrojony.
Wziąłem do kartę.
Karta K. 100, to mnie nie interesuje. Kewlarek się przyda. Amunicję ma ktoś?
Tutaj miałem rzucone.
Zaznacz, a ja sobie tam
Ja mam jakąś, ale...
te gołąbki to po prostu tu straszę. O, tu masz, dobra, super, dziękuję ci bardzo. Powiem ci, że bez Karola to byśmy tu nie istnieli. Panowie, no to chodźcie na tą wieżę.
Stacja przesyłowa oznaczona.
Tu jeszcze jest jakieś 34 tysiące, to ja mam tu jak was wesprzeć.
To. Dobra.
W moim wieku to ja już na emeryturze nie mam jak pieniędzy wydawać tutaj. Jak mam 34 tysiące, to
Tak.
Ultra 1, z wieży prześlecie dane.
ktoś tak nieładnie we mnie pruje.
Łącze znajduje się na samej górze.
No ale już go ubiłem.
No to właśnie miałem się wrócić do niego. Jest! Tu jest jakiś...
Tu doświadczonego bojownika.
Tu jeszcze jeden.
Był. Jakiś wierci pięta.
Kurwa, co jest?
Co wy to macie? Duży plecak ma Rambo. Karol, jaki masz plecak u siebie?
Gdzie bańce, no?
Czekaj, tą twierdzę zwiedziliśmy. Ty, a może tu
Zaraz biję.
Twierdza oznaczona.
i zrzut?
Mamy silny sygnał.
Brykniemy się samochodem.
Wóz oznaczony.
Zabezpieczyć okolice do zakończenia transmisji.
Ale ty rób tę transmisję, ojcie najpierw.
Co wy na to? No to jestem na górze, robię, tylko
Duży plecak, chodź, Karol, chodź, dziecko drogie.
daj Karola, niech sobie to...
<laughs> Sorry, tak gadam, ale my tak sobie gadamy. Karol, dawaj.
To Karol jest starszy od nas, to jak my mamy po 12 lat. Karol, ile ty masz lat?
Chodź, Karol.
Nie, to jego ojciec gra.
Ultra 1, transmisja zakończona. Dobra robota.
<laughs> Młody się uczy.
Uwaga, w waszą stronę leci śmigłowiec
Karol, dawaj,
Nie no, ja mam...
śmigłowy wroga.
tu plecak ci znalazłem, jak nie masz.
Nie no, prawda jest taka, że 12 mam skończone. <laughs>
Duży plecak, także lepiej nie będzie, chyba że masz.
Duży plecak na duże pieniądze.
Chodź tu, chodź, dziecko drogie, chodź, chodź.
Gdzie to jest?
Tutaj, no właśnie, właśnie.
W środku pewnie.
A, jest.
Tutaj, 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 tu leży w tej torbie.
Gas station.
To.
Dobra, dzięki.
No właśnie, dobrze, że zaznaczyć.
Udało się bez kupowania.
Chodźcie, zobaczymy ten zrzut, może coś jest warte, może tam nas zabiją.
Teraz to inaczej, jeszcze tylko kamizelki trzeba.
Tak, Bayer full. John, Rambo, chodź.
Szukam was.
Kurczę mać.
Żono moja... O, jest jakiś przybłęda, patrz. No nie zdążyłem przejechać, ale wy jesteście nie w porządku, no.
O, strefa, ojciec, cholera.
Dowódca, lepiej załóżcie maski przeciwgazowe i nie spędzajcie na tym obszarze za dużo czasu.
Nie bój się, spokojnie.
No niby mamy te maski, ale to długo może nie wytrzyma.
Tutaj jest zrzut. Ty, ja się jeszcze... Aha, tu jest kontrakt. Ty, to co oni tu porobili z tym zrzutem? Strasznie tak...
Helikopter zakazany teren, trzeba będzie uciekać.
Zakazany owoc. Ale mnie podpuścili. Z tym zrzutem mnie podpuścili.
To co, tą twierdzę robimy?
Ja pazerny jestem strasznie tutaj na te zrzuty.
Wykrywamy wzmożoną aktywność w sektorze. Ostrożnie!
Przechwytywanie.
Wymagany kontrakt. A nie masz.
Kamizelka na 3 płyty. No wezmę któremuś, no. To wezmę.
No weź nam.
No idę do góry, dobra. Ćwiczyłem ostatnio wdechy, wiesz?
Jak to było pod wodą prezenty też dają? Kurczę.
Też, no. Kto ma duży... Czekaj, kto ma... Gdzie ty jesteś, Rambo?
Kamizelki, ja już dałem też dużo.
Rambiuszu, chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Tu proszę cię bardzo.
Dawaj.
Żona moja.
Zapłać.
No i co? I pasuje zawijać kit. Ewentualnie tu mamy jeszcze, panowie, tą twierdzę jakąś taką miniaturową.
To mam kluczyk, no.
Zapraszam. Ja też, chodź.
Karol, dawaj. Przyda się.
Idę.
Czego te chłopaki takie niedobre, no?
Ład...
Idę tutaj, bo tu jest ten taki skok. No co mi, ej, co mi on zamyka drzwi, ej. Masz. Dobra, jak chcieli, to mają we dwóch.
Haha, z boczku, dobrze.
We dwóch dostaną. O ty, świnia. Oj, pociągnął mnie.
Kurwa.
Z shotguna. Wyszedł na zewnątrz.
Kurwa mać.
No, jestem tu.
No.
Nic ci nie będzie, wyliżesz się.
Dziękuję ci bardzo, John. Nie zdążyłem się kewlarkami najeść.
Zapłać. Proszę.
Samoreanimację ktoś potrzebuje?
No, lepiej wziąć.
Gorąco polecam.
Łupy, tam.
Czekaj, bo ktoś tu jeszcze pruje jakiś Winston.
Kurwa, KMRalek fajny jest.
Kamizelka na 3 płyty, kamizelka na 3 płyty. Karol, chodź.
No to temu
Widzę łupy.
Tak, zostaw tam jakiegoś zwyrodnialca, ja mu zaraz ucho nakręcę.
Karolowi trzeba. Kurwa, jest ciężka broń. Weź te, Karol, ciężką broń podstać, to będzie zajebista impreza.
W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Zastanawiam się.
Jeszcze żyje, jebany.
Czekaj, to się...
Ale fajna impreza.
Świniopas. Świniopas bezczelny. Idziemy na górę? Wiesz co, tu ku pamięci jeszcze był sklep,
Że przeładować, chłopaki.
Łupy, przemieszczam się tam.
to i możemy sobie wziąć... Chodźcie, tak sobie poszarżujemy.
Karta do twierdzy jeden wystarczy. M4, Karol leży, jakbyś chciał.
Czekaj, czekaj, ja tu jak jest ten świniak tłusty, on czasem tu potrafi dokuczyć, strzelać bez rozkazu.
Gdzie ty, ojciec, już tam jesteś?
No odpalam maszyny.
Ultra 1, tu dowodzenie. Zabezpieczyć teren.
Kto tam strzela?
Przechwytujemy sygnał.
O ja pierdolę, ile jak się tu zebrało.
No i to ładują tam w... To idą tutaj gracze.
Tu uciekaj, ojciec, kurwa, gracze. Bo my na razie z tymi botami.
Chodź! Zmykam, gdzie pieprz rośnie, człowiek.
Aś dostał w nogę, kurwa, krwawisz.
Hova tűnt?
Dobra, chodź do ojca.
Kołacimy.
Wzywam drona z bombą.
Tam gracze po nas, kurwa, są najgorsze z tej.
Dron z bombą aktywny.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Kurwa! Leżą chuje na snajperce, tam nawet nie ma co podchodzić.
Honnan był? Hallom őket. Aha.
Ostrożnie, zrywa się silny wiatr. Udajcie się do punktu ewakuacji.
Położyłem go dziada, dobrze.
Tutaj będzie też gracz, uważaj, tutaj
Dronem go. O!
Trafili mnie!
siedzi.
Czekaj, czekaj, ja mam taką fajną skrzyneczkę, którą możemy wykorzystać, chłopaki. Moje nie zabierajcie.
Uzupełnijcie płyty pancerza!
Proszę bardzo, płyty pancerza. Chodźcie tu na górę.
Polecieli na górę, ale niech lecą te gracze, kurwa.
Nie, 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 bo ja go tam pociągnąłem jednego z drona, go położyłem, więc oni są gdzieś tu.
Idę tutaj.
Oni siedzą tam jeden, tam za tą rakietnicą na snajperce jeden, a reszta lata.
Wiesz? To a co to tutaj słychać?
Tam. Tam gdzieś ich widziałem. Ale mogli się przemieścić, ciul wie.
Wiesz, co jeszcze trzeba zrobić?
No.
BSP włączę. Zaraz będziemy wiedzieć.
Proszę o przelot zwiadowczy!
Tak jest, BSP nad obszarem działań.
I one, dziady, są tu.
Zwiad aktywny.
Przemieszczam się tam.
Tu są te gnojki. Dobra, no to teoretycznie mogę odpalić tego maszynę. Niech nas już tutaj podjeżdża.
Ultra, Dino 4 leci was ewakuować.
53 tysiące.
Zaraz tam będziemy.
Kurde, Karol. <laughs> Straszyć wujka Testera.
Uwaga, BSP opuszcza teren walk.
Muszę sobie z miejsca zrobić w sakierce.
Oni tam siedzą, niech se siedzą.
Czekaj, czekaj, co tu jest? Plecak, plecak, góry. No to nie ma nic, powiem ci, takiego fajnego. Czy bym się tu mógł podniecać?
Czekaj, co ja mam?
Nawet BSP nie ma.
Ultra 1, Dino 4 zbliża się do strefy
Jak masz
Kamizelki?
lądowania.
6, 5.
Zabezpieczyć ją.
Nie, PSP nie.
BSP, to można jeszcze BSP pociągnąć i tam ich. Tam leci śmigiełko po nich.
Kurde, dymy się podawać, tam będzie część.
Helikopter oznaczony.
Dino 4 czeka w strefie ewakuacji.
To co?
Szybko, mamy mało czasu.
Dobra, chodźcie.
Nasz BSP w powietrzu.
Podjeżdżamy.
O kurwa.
Tu Dino 4. Oddział Ultra zabezpieczony.
PSP włączyłem. Na chuj go do.
Odlatujemy.
Dobrze, dobrze, wiemy, gdzie te łotry są. Wycofali się.
Ale Karol fajnie. Wpadliśmy, mamy kamizelki, kurde, plecaki.
Bayer full.
No. Może niepotrzebnie kupowałem to BSP na koniec, kurwa, żal pieniędzy.
<clears throat> Dobrze, przyznam. Czułeś się pewniej, no.
Ty, my tam mieli jakieś zadania robić, kurwa, trzeba od tego znowu zacząć.
Dzięki, Karolu, za grę. Tak.
No, było fajnie właśnie. Jak na pierwszy raz nie zginęliśmy, <laughs> zawsze żeśmy ginęli, kurde.
Super, super. Tak.
Co za czuby, kurde. No i działa to, ojciec. Wyrzuciłem tą broń zewnętrzną i teraz mamy w kontrabandzie.
Jeszcze tylko. O.
No. Bierzesz tą swoją, wyrzucasz z